Cześć, ja nazywam się Colt i witam was w naszej ulubionej gierce o czołgach, jaką jest World of Tanks. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie, mam nadzieję, że szybko, na temat nowego sezonu bitew, nowego sezonu przepustki bojowej, a w nim tylko pył, skórka 3D do Leoparda, rozbite okna, skórka nowa do T110E4 i świt nad ruinami, to jest skórka do Kranvagena. I oczywiście to, co się nie zmieniło, czyli po osiągnięciu 50 poziomu otrzymujecie przede wszystkim skórkę 3D i oczywiście załoganta. Z nowych ważnych informacji jest to, że przykładowo ja sobie teraz wybrałem przepustkę pierwszą jako do robienia, czyli pod ten styl Threat on the. I teraz, gdybym chciał na przykład go teraz zmienić, to przede wszystkim musimy sobie zachować nasz postęp. I teraz moglibyśmy sobie wejść na przykład na takie T110E4 i jest aktywuj rozdział. Moglibyśmy, ale my tego nie chcemy, my nie będziemy robić, także nowością w tym sezonie jest to, że w dowolnym momencie możemy sobie zmienić rozdział, który chcemy robić. I co jeszcze się zmieniło? Oczywiście możemy kupić przepustkę premium, czyli ona się tak naprawdę różni tym, że są lepsze troszkę rzeczy i jest ich więcej odnośnie tego, co mamy w podstawowej przepustce. Dodatkowo, prawy górny róg tutaj, jak widzicie, mamy przedmioty za żetony i przedmioty za punkty. Przedmioty za żetony to tak jak wiemy, że to są te żetony tutaj, które zdobywamy, żetony przepustki bojowej i za nie możemy oczywiście, a właściwie przede wszystkim otrzymać jeden z czołgów 9 poziomu. W tegorocznej edycji przepustki bojowej wchodzą dwa nowe czołgi. Przede wszystkim wchodzi czołg średni Cobra 9 poziomu i czołg ciężki Lorraine 50T. I tak jak tutaj widzicie, cena to jest 24 tutaj żetony, tutaj mamy 18, więc jeżeli ktoś z Was ma tak jak mam ja wszystkie czołgi, to macie dwie nowe dziewiątki do kolekcji ewentualnie.
I co tutaj mamy? Przedmioty za punkty. Przedmioty za punkty to są te punkty, które gromadzicie na danym czołgu. I tutaj możemy z kolei kupić na przykład stare style 3D z poprzednich przepustek. Możemy sobie kupić nawet starych załogantów, którzy byli dostępni właściwie z poprzednich sezonów przepustki. Niech nam się tutaj to załaduje. I możemy kupić sobie zestawy za obligacje. Więc warto jest grać dużo, warto jest zdobywać punkty, bo na przykład jeżeli komuś się jakimś cudem uda 3000 punktów wbić przed końcem licytacji na przykład na czołg, to sobie zawsze te parę obligacji więcej można tutaj dorobić. Także dużą nowością jest właśnie sposób odbierania nagród, tak, dodatkowych. Teraz gdybyśmy sobie chcieli jeszcze sprawdzić oczywiście ten 50. poziom. Zobaczmy, czy uda nam się to w ogóle zobaczyć. I tak, przede wszystkim za ten 50. poziom tutaj jest turbosprężarka fioletowa, którą możemy tutaj doposażyć na przykład taką turbosprężarkę pod takiego CS-a albo pod taką 140, żeby nam szybciej, no po prostu czołg jechał szybciej, tak? Także przede wszystkim podsumowując, nowości to są sposób wybierania nagród, takich dużych nowości i to, że w dowolnym momencie sobie możemy zmieniać te style, te przepustki, rodzaje przepustek, jakie chcemy robić, czyli albo możemy w dowolnym momencie albo to, albo to zmieniać przy założeniu, że zachowamy sobie te poprzednie postępy. A teraz tak, przede wszystkim mamy jak zdobywać punkty, ładnie opisane, to sobie możecie przeczytać w wolnej chwili, ja was tutaj nie chcę zanudzać. I oczywiście mamy informacje o samej przepustce bojowej, filmik na kanale Wargaming Polska, Wotowski. To jest wszystko pięknie, ładnie opisane, więc ja was zachęcam do przeczytania tego. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Zachęcam do subskrybowania i oczywiście do dzielenia się waszym zdaniem na temat tegorocznej przepustki bojowej. Do zobaczenia, cześć!